Witam wszystkich ponownie na moim kanale, Darek z tej strony. Tak jak zapowiadałem na YouTube'owej społeczności, gdzie mogliście zobaczyć zdjęcie takiego tajemniczego flakonu. No teraz to już oczywiście nie jest tajemnicą, ponieważ możecie zobaczyć, o jakie perfumy chodziło na karcie, ale powiem Wam, że to jest takie moje odkrycie, moje ostatnie odkrycie tego roku, ponieważ perfumy pochodzą z tego roku. Jest to dosyć świeża kompozycja i powiem Wam, że naprawdę, naprawdę ujęła mój nos, moje serce. Ja tam jeszcze wspominałem, że jeśli chodziło o cenę, napisałem, o ile się nie mylę, niska cena. No oczywiście niska cena to zależy od zasobności portfela. Dla jednej osoby 50 zł to będzie adekwatne słowo niska, a dla drugiej może być to 5000, będzie też niska. A więc o cenie porozmawiamy jeszcze w dalszej części programu, ale żeby tak to może skwitować teraz od razu na początku, ja bym powiedział, że jest naprawdę, jest cena adekwatna do samych perfum, może w ten sposób. A więc bohaterem dzisiejszego odcinka będą to perfumy od naszego południowego sąsiada, a mianowicie z Czech, a dom nazywa się Aqua di Praga, a perfumy nazywają się Bohemia. Ja tutaj nie będę zangielszczał z tego względu, że no, chodzi tutaj o Czeską Republikę, a więc przeczytam to Bohemia, bo wydaje mi się tak to by brzmiało po czesku. Zrobię taką szybką prezentację, a więc tak wygląda samo opakowanie. No jak możecie zobaczyć, Aqua di Praga trochę kojarzy się z Acqua di Parma. Być może zostało to zapożyczone od włoskich perfum. No, mnie to jakoś w oczy nie kole absolutnie. Tu jest ciekawa rzecz, ponieważ po drugiej stronie tutaj na dole mamy całą piramidę nut. To też takie jest pomocne, ciekawe. I tak to mniej więcej pudełko wygląda. Powiem Wam, że dlaczego zdecydowałem się kupić flakon. Po pierwsze, nie było próbek. Perfumy, które są dostępne, są dostępne jedynie we flakonach 50 ml. I tu stanę na chwilkę, powiem Wam dlaczego. Pamiętacie, kiedyś zrobiłem taki film, jak kupować perfumy, jeśli ktoś by się decydował, jak kupować perfumy w ciemno, jak ja to robię, że co cena może powiedzieć o samych perfumach. No, ja z doświadczenia wiem, że bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Jeśli nie znamy perfum, nigdy nie mieliśmy z nimi do czynienia, nie możemy znaleźć nigdzie pomocnych wiadomości o perfumach, a więc sama cena, pojemność i cena bardzo dużo mówią o perfumach. I powiem Wam, że gdyby te perfumy były w pojemności 100 ml przykładowo i kosztowały tą samą cenę, za które ja zapłaciłem za 50 ml, pewnie bym się nie zdecydował, ponieważ no, moje doświadczenie podpowiadało mi, że raczej nic tam ciekawego dla siebie nie znajdę. Ale że były to perfumy w pojemności 50 ml, to właśnie zainteresowało mnie bardziej. To tak była prezentacja pudełka, a teraz pokażę Wam sam flakon. Powiem Wam, że flakon może taki trochę minimalistyczny, ale naprawdę adekwatny do samej zawartości jak najbardziej. Nie jest też taki prosty, tu ma takie trochę, przepraszam, podrzeźbione, a więc zatyczka jest też drewniana, tutaj nie ma żadnej lipy. Dla mnie nic więcej nie potrzebuję. Mały flakon, prosty flakon i jest git. I teraz tak, tutaj Wam trochę o nutach powiem, a więc nuty głowy jest to grapefruit, tangeryna, kardamon, imbir i w sercu nuty wodne, jaśmin, fiołek, róża i baza jest to drzewo sandałowe, skóra, gałka muszkatołowa i bursztyn. I zanim zacznę, powiem Wam, że i kiedy pierwszy raz zaaplikowałem te perfumy, od razu takie skojarzenie trochę mi przyszło do innych perfum, które też bardzo lubię, które posiadam, a mianowicie do Eight and Bob Original. Powiem Wam, że tamte perfumy, oczywiście to jest całkiem inna kompozycja, ale gdybym mógł te perfumy właśnie porównać trochę do tamtych, wrzuciłbym je do jednego worka. To jest ta sama drużyna, tylko grają na innych pozycjach. Może w ten sposób. A więc tamte perfumy też, tamte perfumy są takie świeżo musujące, ale jednak mają taki trochę, ja bym powiedział, mają taki pierwiastek morski. W nich można wyczuć trochę taki właśnie powiew takiej morskiej fali. I tu, powiem Wam, jest podobnie. Perfumy otwierają się, spray Wam pokażę. Naprawdę jest, nic nie mogę mu zarzucić. O, naprawdę, fajnie, fajnie się otwierają. A więc otwarcie jest cytrusowe, ale nie jest to takie otwarcie cytrusowo-energiczne, tak jak z takich typowych perfum cytrusowych. Tutaj jest bardzo gładko, jest świeżo, cytrusowo, ale jest gładko. Ja bym właśnie powiedział, tym tangeryna jest bardziej takie pomarańczowe niż cytrynowe. I jest tutaj troszeczkę słodkości na otwarciu, a więc świeżo, troszeczkę słodkawo.
I dochodzimy po jakimś czasie, jak już nam odparuje sam wstęp, wchodzimy tutaj właśnie i to, co mnie najbardziej chyba ujęło, a więc jest ta nuta wodna. Naprawdę, naprawdę można tutaj wyczuć tą nutę wodną. A więc to taka pamięć perfumowa od razu mnie właśnie skojarzyła z perfumami Eight and Bob. A więc dostajemy tą nutę wodną, ale też taką usypaną troszeczkę właśnie tym jaśminem, a więc troszeczkę tych kwiatów, troszeczkę tego fiołka, takiego jakby podzieleniałego tego fiołka. I jak tu już nam wszystko wyschnie, dostajemy bazę. Powiem Wam, że baza zostaje taka już dosyć brutalna, w takim, jakby to można było skwitować, chociaż no nie są to perfumy jakieś takie bardzo, bardzo mocne, typowo, ja bym powiedział coś z domu a la Tom Ford, ale właśnie ta baza już odbiega, ja bym powiedział, od reszty i naprawdę można tutaj wyczuć, można wyczuć gałkę muszkatałową, można wyczuć drzewo sandałowe, może i troszeczkę tej skóry też tutaj gdzieś się tam wplątuje. I powiem Wam, że perfumy same sklasyfikowane są jako uniseksy, ale ja bym powiedział, że 70% dla mężczyzn, może 30% dla kobiet. Wydaje mi się, że właśnie przez tą bazę. Ta baza już zostaje taka dosyć mocniejsza, dosyć taka właśnie męska, bardziej taka troszeczkę, chociaż tego drzewa tutaj nie ma dużo oprócz drzewa sandałowego, ale mnie osobiście, ja tutaj wyczuwam taką solidną nutę drzewną, a więc przez to ja mógłbym zakwalifikować te perfumy bardziej dla mężczyzn. A powiem Wam jeszcze, że Agnieszka, którą znacie z moich filmów, też dałem jej do testowania te perfumy i ona od razu po pierwszym kontakcie z tymi perfumami stwierdziła, że to są perfumy jak najbardziej męskie. Jak najbardziej męskie i powiedziałbym Wam, że to są perfumy uniwersalne. Nie ma tutaj wieku. Ja bym tutaj nie rozróżniał w kategoriach wiekowych, ponieważ to są perfumy jak najbardziej uniwersalne. Jeśli chodzi o zastosowanie, i do biura, naprawdę, naprawdę do biura się jak najbardziej nadadzą, i na dyskotekę, i do sklepu, i gdziekolwiek byśmy chcieli iść, te perfumy się nadadzą. Są eleganckie, są dosyć świeże, ale są takie, ja bym powiedział właśnie musujące, a więc jak najbardziej perfumy uniwersalne i perfumy na cały letni, na cały ciepły sezon.
W zimę może nie za bardzo, ale wiosna poprzez lato, jesień to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. I teraz Wam powiem właśnie o tej cenie, ponieważ te perfumy, one są dostępne u samego producenta, aczkolwiek można je kupić tylko na terenie Czeskiej Republiki. Ale ja znalazłem te perfumy w niemieckim sklepie i ja za te perfumy zapłaciłem, o ile dobrze pamiętam, 50 chyba 2 euro i sama przesyłka kosztowała mnie 7 euro. Tak więc do mnie jest to 7 euro. Podejrzewam, że tam bardziej na kontynencie to może być to nawet mniej. A więc już tak krakowskim targiem powiedzmy, że to kosztowało 55 euro. A więc powiem Wam, że 55 euro za takie perfumy to jest naprawdę, naprawdę, jak dla mnie, to jest to naprawdę bardzo, bardzo dobra cena. I powiem Wam o same składniki. Naprawdę czuć naturalne składniki. Tutaj na przykład jak jest baza, da się wyczuć, rozróżnić skórę, da się rozróżnić gałkę muszkatołową, a więc myślałem, że będzie to cena właśnie 50 euro, to raczej to będzie taki butikowy miks, ale nie. Powiem Wam, że jak najbardziej niszowa jest to jakość perfum. Wszystko tutaj jest na swoim miejscu. I jeśli mowa o parametrach, powiem Wam, że otwarcie naprawdę jest dosyć spore, gdybym mógł to tak ująć. Dosyć dobrze będzie nas oplatać dookoła i sama projekcja oczywiście dookoła, a sama trwałość, powiem Wam, że miałem zaaplikowane na skórze i jeszcze na drugi dzień można było je wyczuć. A więc nie będą to jakieś parametry atomowe, ale jak na tą cenę, na takie perfumy nic ja więcej nie potrzebuję, są adekwatne. A więc jak najbardziej powiem Wam, że znalezisko tego roku za tą cenę, no chciałbym, żeby co miesiąc się takie znalezisko trafiało, to naprawdę byłbym szczęśliwy, ale no niestety to się trafia raz na jakiś czas i wydaje mi się, że takim właśnie trafem jest Aqua di Praga Bohemia. Jak najbardziej perfumy męskie, tak jak wspomniałem, bez kategorii wiekowych, uniwersalne, a uniwersalność to jest naprawdę coś, co ja sam lubię w perfumach. Można używać praktycznie przez większość sezonów i perfumy będą nam za każdym razem dobrze służyły. A więc to by było na tyle w tym odcinku o tych perfumach. Piszcie, jeśli ktoś zna już te perfumy, poznał je przede mną, to Niech napisze swoje doświadczenia, swoje przemyślenia o tych perfumach. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. Postaram się odpowiedzieć, jeśli będę w stanie odpowiedzieć, nie ma problemu. A tymczasem zostaw kciuka w górę, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!